Cześć, witajcie, ja nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób testuję akumulatory, które potencjalnie mogą trafić pod naszą etykietę, pod etykietę R dwa. W tej etykiecie współpracujemy zarówno z fabryką akumulatorów Autopart, jak i z fabryką akumulatorów z dużym koncernem, z koncernem exide. Małe firmy to już miały od dawna, dostrzegały potrzeby takich firm jak moja i wielu, wielu innych, które przetarły szlaki, czyli marki własne. Natomiast od jakiegoś czasu koncerny również zauważają małe, mniejsze firmy i umożliwiają im również zakup produktu pod markę własną. Ja rynkom, rynkowi akumulatorów, zarówno A G M, jak i E F B przy, przyglądam się bardzo, ale to bardzo mocno. Co prawda jestem osobiście zwolennikiem akumulatorów A G M, jednak E F B-ki też używam. Nawet mamy taką jedną serię, która nawet nie jest opisana jako E F B, a w środku jest akumulator E F B. Sprzedajemy go jako zwykły akumulator, ale to taka niespodzianka troszeczkę dla tych z Was, którzy kupują. I mam cztery akumulatory w obudowie L jeden, L dwa, L trzy, L cztery produkowane przez Exide'a, czyli przez naszą polską centrę. Pokażę Wam, jak przetestowałem te akumulatory, co o nich myślę. No i też na samym końcu, a może już teraz, na samym początku może lepiej, wypada mi chyba przeprosić pana Bogusława Lewandę, twórcę opornicy A sześćset, twórcę urządzenia B dwieście. Kilka razy miałem okazję popatrzeć, jak to działa i zawsze mówiłem, że to jest urządzenie, którego w ogóle nie jestem w stanie pojąć, zrozumieć, jak to działa i w ogóle to jest bez sensu urządzenie. To takie jedno z wielu rzeczy, jedno z wielu głupot, które powiedziałem, których bardzo żałuję. Natomiast dzięki Mariuszowi Bartuli z Mielca, dzięki Ci Mariusz, trafiło to w ręce jakiś czas temu moje, to urządzenie B dwieście. To jest takie urządzenie, które przez trzydzieści sekund prądem takim w okolicach dwustu amperów obciąża akumulator i tam sprawdza, kiedy ten akumulator osiąga, przy jakim napięciu ten swój prąd rozruchowy, który jest tam deklarowany. No i też mierzy coś, co się nazywa prąd zwarciowy akumulatora. Ja zacząłem już jakiś czas temu mierzyć sobie te prądy zwarciowe. W końcu jestem gotów, żeby Wam to pokazać. Każdy z tych akumulatorów przetestuję i powiem Wam, co o tym myślę. Pierwszy akumulator, obudowa L jeden, pięćdziesiąt pięć amperogodzin, postawiony na wadze, waży trzynaście tysięcy osiemset gramów, daje nam to dwieście pięćdziesiąt gramów na jedną amperogodzinę. Ten akumulator przy napięciu dwanaście przecinek siedemdziesiąt jeden setnych według testera elektronicznego G I T generuje z siebie pięćset sześćdziesiąt dziewięć amperów. Daje to nam ponad dziesięć amperów na jedną amperogodzinę. sto procent naładowania, sto procent sprawności, rezystancja cztery przecinek dziewięć milioma. Ten akumulator obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów rozładowuje się przez osiemdziesiąt minut, co stanowi dziewięćdziesiąt pięć procent Deklarowanej pojemności, przeliczając na pojemność wyrażoną według C dwadzieścia, wychodzi nam, że jest to pięćdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt siedem setne amperogodziny. Po takim rozładowaniu naładowałem ten akumulator kulonem siedemset dwadzieścia. Po raz pierwszy gościnnie i na pewno nie po raz ostatni urządzenie Lewanda B dwieście pojawia się na kanale mister Akumulator. Deklarujemy napięcie nominalne dwanaście woltów, deklarujemy pojemność pięćdziesiąt pięć amperogodzin i deklarujemy prąd rozruchowy tego akumulatora czterysta osiemdziesiąt amperów. No, urządzenie już wie, z czym ma do czynienia. Jako pierwsze mierzy napięcie. Napięcie tego akumulatora to trzynaście i cztery setne wolta i wybieramy długi test, czyli trzydziestosekundowy, gdzie Lewanda obciążyła ten akumulator w każdej sekundzie prądem o natężeniu sto osiemdziesiąt cztery ampery, taka wychodziła średnia. I po trzydziestu sekundach mamy następujące informacje. Prąd zwarciowy tego akumulatora wynosi tysiąc sześćset dwadzieścia osiem amperów i czterysta osiemdziesiąt amperów. Ten prąd rozruchowy, który obiecuje producent na etykiecie, przy takim obciążeniu ten akumulator osiągnął przy napięciu osiem przecinek sześćdziesiąt osiem setnych wolta. Drugi akumulator E F B w obudowie L dwa, sześćdziesiąt amperogodzin, sześćset amperów prądu rozruchowego, postawiony na wadze, pokazuje szesnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery gramy, czyli dwieście siedemdziesiąt cztery gramy na jedną amperogodzinę. Akumulator podłączony do elektronicznego testera G I T pokazuje napięcie dwanaście przecinek sześćdziesiąt osiem setnych wolta, siedemset dwa ampery, czyli ponad jedenaście amperów prądu rozruchowego na jedną amperogodzinę. Mamy sto procent naładowania, sto procent sprawności, cztery miliohmy, jeżeli chodzi o rezystancję wewnętrzną tego akumulatora. Akumulator w takim stanie, w jakim przyjechał, został podłączony pod alfa bata, obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów, rozładowuje się przez dziewięćdziesiąt sześć minut. Jest to sto trzy procent zadeklarowanej pojemności, czyli według C dwadzieścia ten akumulator ma sześćdziesiąt jeden i osiemdziesiąt jeden setnych amperogodziny. Po doładowaniu i po odczekaniu akumulator trafia na Lewandę B dwieście. Wprowadzamy napięcie nominalne dwanaście woltów, sześćdziesiąt amperogodzin pojemność i sześćset amperów prąd rozruchowy deklarujemy. I tutaj przez trzydzieści sekund akumulator był obciążany średnim prądem sto dziewięćdziesiąt dwa ampery. I na samym końcu pokazany nam został wynik prądu zwarciowego I Z, czyli i natężenie zwarciowe dwa tysiące sto dwadzieścia dziewięć amperów i akumulator osiągnął te sześćset amperów deklarowane przez producenta przy napięciu osiem osiemdziesiąt siedem setnych wolta. Akumulatora, akumulator w budowie L trzy, siedemdziesiąt amperogodzin, siedemset sześćdziesiąt amperów prądu rozruchowego, postawiony na wadze.
Pokazuje nam osiemnaście tysięcy siedemset osiemnaście gramów, czyli dwieście sześćdziesiąt siedem gramów na jedną amperogodzinę. Elektroniczny tester G I T ocenia go następująco. dwanaście przecinek siedemdziesiąt jeden setnych to jest napięcie, przy którym elektroniczny tester ocenia prąd rozruchowy na siedemset pięćdziesiąt pięć amperów, czyli jest to prawie jedenaście amperów na jedną amperogodzinę. Mamy S O C, czyli poziom naładowania sto procent, S O H poziom sprawności dziewięćdziesiąt dziewięć procent, rezystancja wewnętrzna trzy i siedem dziesiątych milioma. Ten akumulator trafia teraz na test pojemności rezerwowej R C, obciążony prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów, rozładowuje się przez sto sześć minut, to jest sto trzy i osiem dziesiątych procent więcej niż zadeklarowałem, czyli jego realną pojemność C dwadzieścia należy określić jako siedemdziesiąt dwa i sześćdziesiąt osiem setnych amperogodziny. Akumulator po naładowaniu i po odczekaniu trafia, a jakże gdzie indziej, jak przed oblicze Lewandy B dwieście i przy napięciu trzynaście dwanaście wolta, taką zmierzyła, zmierzyło to ten tester. Oczywiście wprowadziłem dane typu napięcie nominalne, pojemność siedemdziesiąt, prąd rozruchowy siedemset sześćdziesiąt i ten akumulator obciążał ten akumulator średnio, ma średnio przez trzydzieści sekund sto dziewięćdziesiąt cztery ampery, takie było obciążenie i prąd zwarciowy został określony przez to urządzenie na dwa tysiące czterysta amperów i te siedemset sześćdziesiąt amperów deklarowane przez producenta zostało osiągnięte przy napięciu osiem przecinek czterdzieści trzy setne wolta. Ostatnim akumulatorem jest akumulator w obudowie L cztery osiemdziesiąt, o dziwo o prądzie takim samym siedemset sześćdziesiąt amperów. Akumulator postawiony na wadze pokazuje nam dwadzieścia tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa gramy, czyli nam daje to dwieście pięćdziesiąt dziewięć gramów na jedną amperogodzinę. Teraz test elektronicznym testerem dwanaście przecinek siedemdziesiąt cztery setne wolta i przy tym napięciu akumulator generuje z siebie jeszcze osiemset sześćdziesiąt sześć amperów prądu rozruchowego. No i daje nam to blisko jedenaście amperów na jedną amperogodzinę. Poziom naładowania sto procent, poziom sprawności sto procent, rezystancja wewnętrzna trzy i dwie dziesiąte milioma. Tak przygotowany akumulator, w zasadzie w ogóle nieprzygotowywany, trafia na test pojemności R C rezerwowej. Rozładowuje się prądem o natężeniu dwudziestu pięciu amperów do napięcia dziesięć i pół wolta przez sto pięćdziesiąt cztery minuty. Daje nam to sto osiemnaście procent zadeklarowanej pojemności, czyli według C dwadzieścia pojemność tego akumulatora można określić na dziewięćdziesiąt cztery amperogodziny. No oczywiście deklaruję dwanaście jako nominał, osiemdziesiąt amperogodzin jako pojemność, siedemset sześćdziesiąt amperów jako prąd według normy E N, czyli w temperaturze minus osiemnastu stopni. I Lewanda B dwieście określa prąd zwarciowy tego akumulatora na dwa tysiące czterysta czterdzieści cztery ampery. Te siedemset sześćdziesiąt deklarowane przez producenta akumulator osiągnął przy napięciu osiem przecinek czterdzieści dziewięć setnych wolta. Tak wygląda zastanawianie się, bo to jest jeszcze etap zastanawiania się, czy chcemy ten typ akumulatora wprowadzić do naszej oferty firmy Świat Akumulatorów, czy są to akumulatory na tyle w porządku, że nie będziemy się ich w żaden sposób tam wstydzić. Jak widzicie, tylko ten mały akumulator miał kłopot, bo gdyby na tym akumulatorze było napisane, że jest to pięćdziesiątka, no to ja byłbym ukontentowany, bo wszystkim akumulatorom z przyjemnością zaliczyłbym ten test i bardzo poważnie rozważył ich, aby wprowadzić je do naszej oferty, do tej tańszej linii R dwa. Natomiast no, ja nie jestem gotów etykiety z pojemnością pięćdziesiąt pięć nakleić na ten akumulator. Raczej widzę tutaj potrzebę korekty tej pojemności do pięćdziesięciu amperogodzin, jeżeli nawet myślałbym o wprowadzaniu tego akumulatora do, do naszej oferty. I tak to wygląda po naszej stronie. No, ja nie zamierzam się wstydzić w dłuższej jednostce czasu, aczkolwiek bywa różnie, bo czasami coś nam wychodzi fajnie w pierwszych testach, a potem życie pokazuje coś zupełnie innego. To na tyle z mojej strony. Serdecznie pozdrawiam. Jeżeli film się podobał, pamiętajcie, aby zostawić lajka. Jeżeli tematyka kanału jest dla Ciebie ważna, tak jak i dla mnie, możesz się odwdzięczyć, wciskając subskrypcję. Serdecznie pozdrawiam ze Szczecina, Gryfińska sto sześć, Świat Akumulatorów. Byście byli gdzieś w okolicach, zapraszam na kawę. Trzymajcie się, cześć!